Wówczas Królestwo Niebieskie będzie podobne do 10 panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie Pana Młodego. 5 z nich było głupich, a 5 rozsądnych. Głupie wzięły lampy, ale nie zabrały ze sobą oliwy. Rozsądne wzięły lampy i oliwę w naczyniach. A gdy Pan młody się opóźniał, ogarnęło je znużenie i wszystkie zasnęły. O północy zaś rozległo się wołanie: Pan młody nadchodzi, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy obudziły się wszystkie panny i przygotowały lampy. Głupie powiedziały do rozsądnych: podzielcie się z nami oliwą, bo nasze lampy gasną. Ale rozsądne odpowiedziały: o nie, gdyż mogłoby nie starczyć i nam, i wam. Idźcie do sprzedawców i kupcie sobie. Gdy one odeszły, przybył Pan młody. Te, które były przygotowane, weszły z nim na wesele i drzwi zamknięto. Później przyszły pozostałe panny i wołały: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on im odpowiedział: zapewniam was, że was nie znam. Czuwajcie więc, bo nie znacie ani dnia, ani godziny. Dwie rzeczy w tym słowie mnie niesamowicie mocno uderzają, dzisiaj poruszają. Pierwsze to jest to słowo, jakim się kończy ta Ewangelia, mianowicie kiedy Pan Jezus mówi w tej Ewangelii o oblubieńcu, który mówi do swoich oblubienic: nie znam was. Oczywiście ta przypowieść pokazuje, jaki jest stosunek Jezusa do Kościoła. My możemy wszyscy przejrzeć się w tych pannach, 10 pannach. Rodzi się we mnie pytanie, co musi być, co takiego musi się wydarzyć, żeby Bóg powiedział, czy zaryzykował takim słowem: nie znam Cię.
Jesteśmy w 25 rozdziale Świętego Mateusza, a o ile pamiętam, chyba w 7 rozdziale Ewangelii Świętego Mateusza jeszcze raz pada takie słowo: nigdy was nie znałem. Jak to jest możliwe, że ten, który jest wszechwiedzący, wszechmocny, potężny, że ten Bóg nas nie zna, że może nas nie znać? Jak to jest możliwe? Szukając odpowiedzi na to pytanie, myślę, patrząc też na tę przypowieść, nie trudno się domyśleć, że problem leży po stronie człowieka, że problem leży po stronie panien, które nie dały się poznać. My możemy sprawić, że oblubieniec nie będzie miał możliwości nas poznać. To w nas może pojawić się taka blokada. To my możemy zablokować relacje. W Bogu jest niesamowita tendencja do wychodzenia do relacji. Bóg nie realizuje się inaczej jak w relacji, to pokazuje nam Trójca Święta, nie? Bóg istnieje jako relacja, nie? Udzielająca się nieustannie. To jest sposób funkcjonowania Pana Boga. Więc jeśli Pan Bóg nie zna człowieka, to dlatego, że naraz człowiek blokuje się na te relacje. Naraz człowiek zamyka się przed relacją, przed poznaniem się z Panem Bogiem. Ci, którzy czytają Biblię, wiedzą, że to jest przepiękny obraz tego, do jakiej relacji jesteśmy zaproszeni z Bogiem. Do relacji niezwykle zażyłej, do relacji, tutaj jest niesamowicie przepięknie to pokazane, oblubieńczej. Do relacji nie tak zażyłej jak w małżeństwie. Mamy być oblubienicą dla Jezusa i my jako Kościół jesteśmy oblubienicą dla Jezusa. Jesteśmy oblubienicą dla Jezusa. I ta sama oblubienica może uniemożliwić Bogu poznanie. Możemy powiedzieć Panu Bogu: nie chcemy relacji z Tobą. Możemy się zamknąć, możemy się zablokować. Wiecie, przy tym wszystkim nie chodzi o to, żeby wiedzieć tylko, że Bóg istnieje. Nie chodzi o to, żeby wiedzieć, że Bóg istnieje. Chodzi o to, żeby wejść w Nim w głęboką relację. W taką relację, jaka cechuje małżonków. Ci, którzy czytają Biblię, wiedzą, że jeśli ewangeliści używają, czy Biblia używa słowa poznać kogoś, nie? To na zasadzie nawet współżycia, nie?
Nie ma głębszej relacji, nie ma jakiegoś głębszego odniesienia. Pan Bóg chce nas poznać absolutnie. Pan Bóg chce nas przygarnąć absolutnie takimi, jakimi jesteśmy, z całą historią, z całym bagażem naszego życia. Ale my możemy się przed taką relacją chować, uciekać. I myślę, że to pokazuje nam historia człowieczeństwa od początku. Zwłaszcza historia człowieka po grzechu, kiedy człowiek chowa się przed Panem Bogiem, kiedy człowiek zamyka się na relację z Panem Bogiem, kiedy człowiek nie dowierza, że mnie i Boga może jeszcze coś łączyć, nie? My mamy w sercu takie myślenie, wiecie, to jest nasze ludzkie myślenie, że my jako oblubienica mamy być kościołem pięknym. To znaczy wypadałoby, żeby być, nie wiem, przygotowanym, najlepiej, żeby, nie, tak jak tutaj w tej przypowieści o 10 pannach, nie? Żeby być przygotowanym, żeby być przepięknym, nie? Takim cacy na spotkanie z Panem Bogiem. Tu nie chodzi o to, żeby być pięknym. Nie? Tu nie chodzi o to, żeby być pięknym. Nie wiem, czy pamiętacie taki tekst, kiedy chyba święty Paweł mówi o tym, że Chrystus wydał się za nas wtedy, kiedy jeszcze za Kościół, który ma zmarszczki. Nie? To nie jest Kościół piękny. To jest Kościół, który ma zmarszczki. Chrystus wydaje się za taki Kościół, żeby go postawić na nogi, żeby go uświęcić. Nie? Ale by tak było, potrzeba tej relacji, nie? Ufności, wpuszczenia go do naszego życia jako oblubieńca, który przychodzi, który kocha całą historię mojego życia, który przyjmuje całą historię mojego życia, który przychodzi po to, by tę historię podnieść. I mając w sercu to przekonanie, ja wiem, że nie muszę przed Nim uciekać, że nie muszę się przed Nim chować. Nie? Jest pytanie dzisiaj ważne, kim jestem przed Nim. Czy potrafię stanąć w całej prawdzie swojego życia, nie przed Nim? Czy potrafię stanąć w prawdzie swojego życia przed Nim? Pan Jezus mówi, nie znam was. Czy pozwalam się Jemu poznać? Czy pozwalam, żeby przyszedł? Czy czuwam, nie, że moment, w którym dzisiaj, kiedy otwieram Biblię, jest momentem, w którym mnie nawiedza, nie? Czy jestem gotowy przyjąć Go w każdym momencie mojego życia, nie? Czy myślę sobie, nie mam oliwy, to nie da rady. Nie?
Czy jestem w stanie Go przyjąć w każdym momencie mojego życia? Pamiętamy w 7 rozdziale, kiedy przychodzą ludzie do Pana Jezusa, mówią: Panie, Mistrzu, w Twoje imię wyrzucaliśmy złe duchy, nie? W Twoje imię prorokowaliśmy. Pan Jezus mówi: nie znam was. Nie znam was. Jakim prawem to czynicie? Możemy wyrzucać złe duchy, możemy prorokować, możemy przepowiadać, nie znając Jezusa. Jezus mówi, robicie to bezprawnie. Jakim prawem to czynicie? W imię czego to czynicie? Dopuszczacie się nieprawości. Jeśli nie znam Go jako oblubieńca, jeśli nie pozwalam, by wyprowadzał mnie, jak czytamy dzisiaj u Ozeasza, na pustynię, by przemawiał do mnie, nie? Do serca. Jeśli nie traktujemy Go jako jedynego oparcia, jako jedynego fundamentu, co może innego być fundamentem, oparciem na pustyni? Pan Jezus mówi, po to Cię wyprowadzam na pustynię, żebyś odkrył, czy żebyś odkryła, że to, co jest najbardziej fundamentalnego w Twoim życiu, co jest najbardziej ważnego w Twoim życiu, to jest relacja ze mną. Na pustyni łatwiej to zobaczyć, ponieważ na pustyni nie mamy oparcia w niczym. Na pustyni nie mamy oparcia w niczym. I druga rzecz, która jest piękna w tym słowie, to jest to, że nie wiem, czyście zauważyli, że oblubieniec się opóźnia. I myślę, że nie dlatego, że była burza, że wiatr wiał, że nie zdążył na pociąg, nie. On się opóźnia, bo chce tego, bo to jest jego zamiar, bo daje nam czas. To jest niesamowicie piękne słowo, które pokazuje, kim jest oblubieniec, który też chce pokazać, że każdy czas, w którym on przyjdzie, jest czasem dobrym. Nawet jeśli będzie się wydawało, że to jest północ, nie? Czyli czas absolutnie od czapy, żeby Bóg przychodził w moim życiu, nie? Północ, noc to znaczy czas, w którym, to też jest, zobaczcie, nie bez znaczenia, nie? Noc jest czasem, w którym jest ciemność. Więc kiedy w nocy przychodzi ciemność, może okazać się, że przychodzi oblubieniec, przychodzi Bóg.
Wtedy masz ochoty pokazywać się przed nikim, nie? Wtedy, kiedy najchętniej byś się schował, byś się schowała, nie? Wtedy, kiedy najchętniej jest uciec w sen. Wtedy przychodzi oblubieniec, nie? Mówiąc, oto jestem. Jedyne, czego wymaga, to jest to, byśmy zachowali w sobie oliwę. Byśmy o tę oliwę się troszczyli, nie? Oliwa, czyli coś, co daje płomień, co pokazuje oblubieńcowi, tak teraz możesz przyjść. Czuwam, mój dom jest dla ciebie otwarty. Jestem gotów, mimo że wszystko we mnie przemawia absolutnie za tym, że nie powinieneś przychodzić, jestem gotów, jestem gotowa, tak? Chociaż moje zmarszczki są okropne, chociaż wyglądam strasznie, nie? Chociaż historia mojego życia jest bardzo połamana, nie? Przychodzi oblubieniec, widzi w tobie to światło, nie? Zaprasza cię na ucztę. Przy oblubieńcu zaczynamy pięknieć. Obyśmy odkrywali to w naszym życiu, że jedyną właściwie rzeczą w naszym życiu, najważniejszą jest ta relacja. Jest relacja z oblubieńcem. Naprawdę nieważne jest to, jaką oblubienicą dzisiaj my jesteśmy. Chrystus wydał się za oblubienicę Kościół, która jest cała pokryta zmarszczkami. Jak poczytacie sobie Stary Testament, to kiedy czytamy o Kahal, zgromadzeniu wiernych, nie? Dopuszczała się nieprawości, nie? Pismo Święte bardzo wyraźnie mówi, żyła jak prostytutka. Ale Bóg wiedział, to jest moje zgromadzenie. To jest moja trzódka. Bóg się nami nie gorszy. Bóg jest niesamowicie cierpliwy, bo jest oblubieńcem i do takiej relacji nas wszystkich zaprasza. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.